Siema, widzowie! Będziemy zabijać, całować się, żenić się. Czy to brzmi jak marzenia? Mam wiele pomieszanych artystów, polskich tiktokerów, youtuberów, influencerów, sportowców, muzyków. Dlatego jest tu całe kombo. Niektórzy mieli dramy, niektórzy nie. Nie będę oceniała z wyglądu, tylko bardziej z charakteru, który po prostu widzimy w internecie. Bo tak naprawdę nie znamy tych osób. Zaczynamy! Mata, Quebonafide, Bedoes. Mata dla mnie był kiedyś idolem. Dalej coś tam lubię jego piosenki, ale głównie te starsze, typu Patoreakcja, tak mi to siadło. Ja Matę oceniam jako takiego dzieciaka jeszcze w głębi duszy i po jego tak zachowaniu, który osiągnął wielki sukces i to jest spoko. Jednak czy byłabym z taką osobą? Quebonafide ostatnio spoko koncerty zrobił, ale nie o tym. Słyszałam, że miał jakieś dramy, ale to mogą być tylko plotki, że kogoś zdradził. Ale biorę to do siebie. No i Bedoes. Ambitny, dziękujący, wdzięczny. Na kill bym dała chyba Quebonafide, ale się zastanawiam, bo ja nie wiem, czy ta plotka jest prawdą, czy nie, bo jeśli ktoś tak by zrobił, nie chciałabym być taką osobą. Automatic. Chodzi mi o zdradę. Bedoes, on to jest taki bardziej śmieszek. Kiss Mata i marry Bedoes. Owca, Pączek i Robur. No, kurczaki pieczone. Trzy osoby, które trenują, ćwiczą, ogółem są zajawione sportem. To dla mnie już na plus. Jeśli chodzi o Robura, to ja bym go bardziej traktowała <laughs> jako tatę. Wiem, to głupio brzmi. Chociaż jest bardzo poukładany i całkiem spoko. Mega git. Owca, inteligentny ziomek. Taki śmieszek, ale też potrafi być poważny, zmotywować. Saker. Poważny, ale też potrafi się śmiać i gadać głupoty. Tak jak cała, cała trójka z nich. Z kim bym wyszła za mąż? Z Roburem nie, tylko dlatego, że mam jakieś takie odczucie, że nie wiem. Może po prostu przez tą brodę. Zmiana akcji. Marry Owca, kill Saker, kiss Robur. Lord Kruszwil, Kamerzysta i Nitro. Z żadną z tych osób bym nie była, tak patrząc przez neta. Lord Kruszwil. On jest lepszy czy gorszy od kamerzysty? Chyba lepszy. Kamerzysta po prostu na kill. Czy ja bym chciała być z Nitrem? Nie chciałabym. Dobra, muszę na to patrzeć tak oceniająco trochę. Nitro się wydaje ogółem chyba najnormalniejszy z tej trójki. Oczywiście nikogo nie urażając, po prostu patrząc na internet, na te wszystkie akcje, które były, na przykład z tymi dwoma pierwszymi osobami, no to wiecie, nie będę po prostu nagle brała z nimi marry. Nitro marry, kiss Lord Kruszwil i kill kamerzysta. A teraz Friz, Patecki i Rezi. Patecki jest bardzo ciekawą osobą, taką otwartą i w ogóle odważną. Bierze z życia fun i to jest mega. Widać, że jest sobą i się tak totalnie niczego nie wstydzi, dlatego to mega na plus. Friz. Jak patrzę się na Friza, no to widzę Friza z różowymi włosami i kulkami.
Dlatego też spoko gość, jednak czy byłabym z nim? Tak średnią. Rezi chyba najmniej tą osobę znam z tej trójki. Dałabym Marry Patecki, Kiss Rezi i Kill Friz. Teraz White, Young Igi i Sobel. White całkiem otwarty, ale również wrażliwy gościu. Young Igi, ja go bardziej znam z nut niż z takiego życia. Spokojny się wydaje. Też o nim wiele takich złych rzeczy słyszałam. To też może się naciągać na moją opinię i ogółem na ocenianie tego, ale nie wiem. Dałabym Marry Young Igi, Kiss White i Kill po prostu Sobel. Marcin Dubiel, Xayoo i Kacper Błoński. Marcin Dubiel, o nim w ogóle ostatnio też głośno w tym necie, że coś tam robi, jakieś różne dziwne rzeczy. Ostatnio zerwał z Natsu. Nie mam do tego problemu, tak ludzie się rozchodzą, schodzą. Nie mam takiej jednolitej opinii na temat jego. Xayoo zbytnio nie oglądałam, kojarzę jedynie z twarzy. Kacper Błoński, największy polski crusher. <laughs> No jest przystojny, ale z zachowania ciężko mi jest ocenić. Raczej na marry wzięłabym Kacpra Błońskiego. Kill Marcin Dubiel i Kiss po prostu Xayoo. Ciężko stwierdzić. Malik Montana, Bedoes i Żabson. Malik Montana. Kurczę, piosenki ma mocne. Nie będę patrzyła pod pryzmat tego, czy ma dzieci, czy nie ma i czy w ogóle mi to by przeszkadzało, czy nie. Tylko bardziej jako taką nagą osobę to dziwnie zabrzmi, nie? Wiecie, taką po prostu osobę. Żabson mi najmniej siada. Nie, że nie czaję jego vibe'u, tylko jakoś nie przepadam za jego vibe'em, ale nie mam nic do niego. Oczywiście szacuneczek. Dałabym Żabson Kill, Bedoes raczej marry i Malik Montana Kiss. Stu, Mixer, Amadeusz Ferrari. Nie pamiętam, który to był ten Ferrari, dlatego kojarzę tak lekko z twarzy. Chyba on miał coś tam te walki. Też jestem w tym średnia. Stu, Mixer. Jak patrząc na osobę z ekipy, ja nie wiem, co on tam zrobił, że tam jakaś drama o nim była. Mixer w ekipie był strasznie taką spokojną osobą. Deusz Ferrari, jak miał chyba jakąś walkę, to spoko, bo sporty walki jakaś tam dyscyplina musiała być. Dlatego to też się później lekko przekłada na charakter. No Stu, jak Stu. Mam 16 lat. Marry Mixer, Kiss Amadeusz Ferrari i Kill Stu. Jan Rapowanie, Kini Zimmer i Beteo. Jan Rapowanie, on jest całkiem spoko. Przesłuchałam jego sporo nut. Przez nuty raczej też można tak lekko odkryć człowieka. Patrząc na SBM, Mafia, tam Starter i takie różne rzeczy. Nie Starter, on tam nie startował. Spokojny, cichy, nie chcący się za bardzo udzielać, ale to też nie robi zbytnio problemu. Kini Zimmer to mam podobnie tak jak z Matą. Nie wiem czemu, jakoś widzę ich jakie takie dzieciaki trochę Ale nie chodzi mi o to, że to jest coś złego, obraźliwego, że oni się zachowują jak totalne dzieci. Tylko po prostu daje mi taki vibe. Wiecie, o co chodzi. Beteo, lubiący się pobawić życiem. Tak mi się przynajmniej wydaje, <laughs> serio. Ja tutaj tak mówię, ale ja nie wiem, co z tego jest prawdą, co nie. Jan rapowanie Mary, Kiss Beteo i Kill Kinizima. Teraz mamy ostatnie zestawienie. O co chodzi Reto i Taco. Hemingway. Teraz jak widzę, o co chodzi, to od razu mam jedną nutę w głowie. Dwójkę dzieci, mówię to wprost. Masakra. Reto, chłopak, który wiele przeszedł, też spoko, wyrabia człowieka. Taco Hemingway, spokojny ziomek. Dałabym Taco też taki o wielu poglądach. Taco dałabym na Mary, o co chodzi na Kiss, jeju. Kiss, Reto na Kill. I to wszystkie zestawienia, które miałam w tym odcinku. Takie trochę moje opinie, zdania na temat tych osób. Filmik nie miał na celu urażenia i obrażenia nikogo. To jest tylko to, jak widzę kogoś jako widz. Widzimy się jeszcze w tym tygodniu na kanale. Pa, pa, buziaki!